Hej, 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 nowy update, a zatem nowe rzeczy do omówienia. Tym razem beta jeden kropka dwadzieścia siedem wprowadziła możliwość ustawiania tekstur twarzy oraz ciała. Teraz przy instalacji najnowszej wersji w pliku config znajdziemy dwie nowe wartości, body text oraz headvar. Jeśli nic Wam to nie mówi, nie ma problemu. W opisie zamieszczę link do strony N P C Designer, gdzie możecie skustomizować swojego N P C-ta. Przykładowo weźmiemy sobie ciało jeden oraz głowę sześćdziesiąt trzy. I teraz odpowiednio body text, czyli ciało jeden, twarz do head sześćdziesiąt trzy, zapisujemy i uruchamiamy.
Cz. Muś. Mu. S. C. To.
Jak widzicie, wszystko działa. Bezi od teraz będzie wyglądał zupełnie inaczej. Na tej stronie możecie sobie dowolnie kustomizować, a następnie przypisywać wartości. Dzięki.